Cześć, z tej strony Rogu. Kontynuujemy sobie serię Zagrajmy w God of War Ragnarok. Tutaj ostatnio skończyliśmy sobie odcinek w dzikim lesie i razem tutaj jesteśmy w tej krainie z tą dziewczynką i ruszamy dalej Atreusem. I chodźmy tutaj po skrzynię.
Będę nad tobą, ale idź dalej w tym kierunku.
Angrboda jest z nami cały czas. Pewnie w tej krainie będzie cały czas naszą
Czy to kolczuga?
towarzyszką.
Ciekawe, co powiedzieliby Brok i Sindri.
Co?
O, to jakby moi wujkowie.
No i dalej.
Jakby? Giganci z Midgardu są dziwni.
To krasnoludy.
Jeszcze lepiej.
Nie sądziłem, że spotkam tu zmory.
Dobra. I z głowy. Czekajcie, gdzie dalej? Chyba tutaj. I teraz tutaj. Zobaczmy. Przeczytajmy sobie to. Drzewo. Matka mówiła, że inne rasy dziewięciu światów patrzą na wszystko dookoła, jak ktoś, kto stoi w lesie, a dostrzega tylko poszczególne drzewa. Mieszkańcy światów, natura, czas czy przeznaczenie to dla nich osobne, niepowiązane elementy. Z nami jest inaczej. Jotunowie wiedzą, że to wszystko gałęzie jednego drzewa. Nie da się oddzielić miłości od przeznaczenia, czy choćby od trzepotu ptasich skrzydeł, nie uszkadzając przy tym całej rośliny. Może to dlatego w jej oczach nie było strachu, gdy opowiadała o swojej ścieżce, o swej nadchodzącej śmierci. Czasem ta myśl przynosi mu ukojenie. Wiem, że matka i ojciec byli gałęziami wielkiego drzewa, które nigdy nie przestanie rosnąć.
Lubisz wszystko rozwalać?
Ojciec mnie tego... Wiesz co? Nieważne.
Chciał nawiązać do ojca, ale sobie przypomniał, że jest to słabym pomysłem, bo odkrył, że się pokłócił z nim ostatnio.
Widzisz coś, czego mógłbyś użyć?
Jednak bycie synem Boga to chyba jednak nie jest takie proste.
Jakby się mogło wydawać. Weźmy kolejną skrzynię.
Niezły jesteś.
Dzięki!
To prawda.
Chwilę, co?
Mówiłam, że nieźle sobie radzisz.
Atreus jest naprawdę niezły.
O, tak! No jasne.
Ciekawe, czy do końca gry ona zostanie tylko jego towarzyszką, czy również swego rodzaju dziewczyną. Ale są świetne te finishery.
Jak się czujesz?
Świetnie! Poznałem innego giganta. I może zna moje przeznaczenie.
Co?
Przepraszam. Cieszę się, że mogę z tobą rozmawiać.
To jest szalały koziorożec.
<laughs> Dobra.
Zobaczmy. Super. Przyda się to. I teraz tutaj, teraz. I dalej. I dalej.
Wszystko jest w najlepszym porządku. Trafiłem do magicznego lasu, który nie powinien istnieć. Rozmawiam z gigantką, która w dodatku jest... Ech.
I dalej. I dalej.
Wow!
Mam cię.
Angrboda silna jest, skoro utrzymała Atreusa.
Dzięki. Dopiero się uczę, jak tu się poruszać. <laughs> Dokąd teraz?
Jaki skromny Atreus.
Moja matka malowała wizję, przepowiednie. Powinieneś je zobaczyć.
I grzeczny do niej. Bardzo mi się to podoba.
Gdzie twoi rodzice?
Nie ma ich tu.
To znaczy, że...
Słuchaj, wiem, że masz dużo pytań, ale na to nie odpowiem. Dobrze?
Zawsze do dziewczyny trzeba być grzecznym.
Przepraszam.
Może ona się potem odwdzięczy, że on będzie dla niej miły. Strzelmy tutaj. Kolejne srebro. Tak się rozglądam za krukami, bo może Atreus też może je zdejmować, ale chyba nie. Będziemy je zdejmować tylko... O matko.
Pomogę! Powiedz kiedy! Puszczaj!
I alfa!
Odejdź! Więcej ich!
Daj mi chwilę!
Duj Ratra!
Załatwię to! Dobrze walczysz. Jak czempion.
Jesteś, ale to było zarąbiste.
Dzięki.
I jeszcze ten jeleń, którym mogliśmy się poruszać.
Ty też.
Świetne to było po prostu. Nie no, po prostu emocje przy tej grze to jest coś niesamowitego. Naprawdę. Fenomenalnie się bawię.
Pomożesz mi?
A, jasne.
Czekaj! Okej, teraz ty!
Wow.
To medalion i Diego. Ścigamy się?
<laughs> Co?
Leć!
Dobra.
Mogę zwolnić!
Jesteś, ale epicka gra to jest naprawdę. Tak jak o Plague Tale będę opowiadał przez pół roku najbliższe, że tak się zachwycałem. Tak o tym będę mówił przez najbliższy rok. Myślę. Na pewno będę chciał kiedyś powtórzyć serię z tej gry na ten kanał. Na pewno. Sobie już to obiecałem, że powiedzmy za 10 lat, jak ten kanał się rozwinie, to sobie będę robił serię. A nawet jak się nie rozwinie, to myślę, że też. Ja ten kanał tworzę przede wszystkim z pasji, żeby tutaj zebrać jak najwięcej ludzi, którzy robią po prostu gry wideo.
Ten pierwszy wyskoczy, wygrywa!
Więc jeżeli po prostu lubicie gry wideo, lubicie God of War'a, lubicie A Plague Tale, lubicie strzelanki, lubicie gry RPG z otwartym światem i tak dalej, to myślę, że to będzie dobre miejsce dla Was, żeby oglądać sobie różne gry.
Dobra. Wygrałaś.
Ja też planuję, jak przejdę oczywiście God of War i te takie premiery najnowsze, planuję też sobie wrócić do tych innych moich serii na kanale, czyli
Ale znałam już ścieżkę. To trochę nieuczciwe.
Widziałem już takie.
No to wiesz, jak je pokonać!
na pewno chcę wrócić do szachów i sobie...
Zwykle nie dzieje się tu tak dużo.
Może to dar od bogów?
Przecież sam jesteś Bogiem.
Hehe, <laughs> to było dobre. Taki żarcik.
Jestem z tobą!
Rozwalmy go. Super.
Daj mi chwilę!
I rozwalmy go. Do widzenia. I rozwalmy go.
Załatwię to!
Rozwalmy. W końcu.
Jesteśmy blisko ołtarzy, na których mama spisywała wizję Groły. Dzięki temu nasze dziedzictwo miało szansę przetrwać.
Na pewno będę chciał sobie, moi kochani, wrócić do Ultra Chess.
Pomimo usilnych...
Czy tam Chess Ultra. Bo tak jak już mówiłem, uwielbiam grać w szachy. I jest to świetna gierka. No i też chciałbym wrócić i myślę, że będę wrzucał za jakiś czas. Chciałbym skończyć serię z gry Hellblade i z gry Strażnicy Galaktyki.
Czekaj.
Ale na pewno wpierw Hellblade, a Strażnicy wrócą, ale myślę, że dopiero po jakimś czasie.
Oj.
To nie magia Vanów?
Natomiast Vampira to nie wiem, czy mi się uda ukończyć tę grę
A od kogo się jej nauczyli? Jesteśmy.
Mieszkasz tu?
i serię.
Tędy.
Jakoś po prostu Wampir mnie nie zachwycił sobą. Przeczytajmy. Angrboda. W żelaznym lesie żyje pewna dziewczyna. Na imię jej Angrboda i ma tyle lat co ja. I tak, jak ja, jest gigantem, jest bardzo zabawna, maluje i przyjaźni się z tutejszymi wilkami. W życiu nie poznałem kogoś tak wyjątkowego jak ona. Mówi, że całe życie czekała, by mnie poznać, co brzmi niedorzecznie. Czuję ogromną presję, aby spełnić oczekiwania, jakie ma względem mnie. Chyba muszę się uspokoić i lepiej zrozumieć wszystko, co się tu dzieje, ale sprawy toczą się tak szybko. Zobaczcie, kolejny ten ołtarz, ale nie da się z nim nic zrobić. Dziwne. Chyba mamy iść cały czas dalej za naszą tutaj koleżanką.
Czekaj, to mój ołtarz? Chciałem go zobaczyć.
Zobaczmy właśnie.
Gotów?
Tak.
Więc myślę, że najbliższy plan na tym kanale to skończyć tą serię. Wrzucę też serię z gry Sonic Frontiers, bo chciałem bardzo tą grę ograć. Potem Evil West, potem Callisto Protocol.
I już to widziałem. Zanim rozsypaliśmy proch.
Następnie myślę, że wrzucę serię od grudnia aż do lutego z gry Horizon Forbidden West.
Było na ścianie. Wszystko się wydarzyło. Jak tylko jeden. Ale to było zniszczone.
No, nagranie tej serii to będzie naprawdę dużo czasu zajmie.
To jest w worku.
Potem chciałbym jeszcze pokazać wam grę w lutym
Ciekawe, kto to.
Hogwarts Legacy. No a potem w marcu to myślę, że oczywiście tylko i wyłącznie jedna gra się wtedy może pojawić u mnie na kanale. Najgłośniejsza premiera, na którą ja najbardziej czekam, czyli oczywiście Gwiezdne Wojny,
Niemożliwe. To się nie wydarzy.
ta nowa część, czyli Ocalały.
O nie. Nie, nie, nie.
I właśnie Ocalałego będę wam chciał pokazać w marcu.
Nie. To nieprawda. Ten żelazny las, nawet Utangard, to nie istnieje!
A oprócz tego może pobocznie będą się pojawiać jakieś inne serie.
Loki! Hej, hej!
Ja cię...
Hej, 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 spokojnie!
Czegoś takiego się nie spodziewałem.
W porządku. Hej, będzie dobrze. Zobaczysz. Hej, spójrz na mnie. Hej, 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 spokojnie. Spokojnie. Już dobrze.
Ale w sumie tak, to Loki, Bóg zmiany. Może się zmieniać kiedy chce.
Hej, wdech.
I w szczególności kiedy jest zły.
Dobrze. W porządku. Widzisz, wszystko gra. Spokojnie. Wróć do mnie. W porządku, już dobrze.
Najwidoczniej dziewczyna ma na niego dobry wpływ.
Przepraszam. Nie wiem, co się stało.
Nie, nie przejmuj się. Zdarza się każdemu.
To? To? Serio każdemu?
No nie przemiana, ale każdy boi się przyszłości.
To nie może być moja przyszłość. Mam służyć Odynowi, a ojciec zginie. Nie ma mowy!
Ale nie ma żadnej innej możliwości, więc lepiej się z tym pogódź! O kurde, to nie było miłe.
No nie było, nie było.
Słuchaj,
Ale nie zawsze musisz być miła.
to wszystko nieważne. Ta cała przyszłość, a nawet Loki. Jesteś gigantem. I najwyraźniej odkrywasz w sobie moce, których jeszcze nie rozumiesz. Przejdźmy się, chodź. Pomożesz mi w czymś, a ja cię nauczę. No wiesz, spraw gigantów.
No chodź.
Ruszajmy dalej.
Loki, musisz mi pomóc.
Póki co wszystkich tych ołtarzy nie możemy potwierać. Mam nadzieję, że będzie możliwe to potem.
A to co?
Masz, chodź za mną.
Dokąd idziemy?
Zbierzemy jedzenie, zasadzimy nasiona, dzień jak co dzień. Ale najpierw musisz kogoś poznać.
Będziemy pomagać koleżance. Ciekawe, kto to wyskoczy tutaj.
Loki, oto Jalla.
Ja cię.
Cześć, Jalla.
Jaki fajny bawół.
Miło cię poznać.
Jaki duży.
O rety. Niezła z niej bestia, co nie?
Wskakuj!
No i ruszajmy. Na tym ogromnym bawole.
Grzeczna mała. Ganga.
Przeczytajmy. Jalla. Angrboda Majaka, który wabi się Jalla. A, zobaczcie. Czy to nie jest bawół, tylko jak. Mieliśmy zabawną sytuację. Powiedziała mi, że chce, bym kogoś poznał. Pomyślałem sobie, że mogą żyć tu też inni giganci, ale jej chodziło o Jallę. Mam wrażenie, że Jalla to jej najlepsza przyjaciółka, co może wydawać się przykre, ale ja sądzę, że to dość niesamowite. Przez to sam tęsknię za Fenrirem, choć mam wrażenie, że w jakiś sposób jest przy mnie. Szkoda, że się nie poznają. Życie tutaj musi być samotne, ale wiem, jak bardzo pomaga więź ze zwierzętami. Super, czyli teraz będziemy mieć taki bardziej jakby epizod oparty na
To pewnie wiesz o tym całym czempionie.
tej towarzyszce, ale też na zwierzętach.
Jotunu? No? Chcesz, żebym tak cię od teraz nazywała?
Więc spoko.
Nie, może być Loki.
Dobra. Czempionie.
<laughs>
W tej grze są też kapitalne dialogi. To po prostu coś niesamowitego.
To dokąd się wybieramy?
Musimy nazbierać owoców. Powinniśmy je znaleźć w dole rzeki.
Tamte kwiaty.
Ciszę.
Co? Dobra.
<laughs> Nie, tak się nazywają. Cisze. Rosną tylko w Jotunheimie. Mama i ja często kładłyśmy się wśród nich po tym, jak kłóciła się z babcią. Tylko wtedy znajdowała spokój.
Zobaczcie, tutaj znowu mam jakieś takie mityczne stworzenie, które najchętniej by nas chciało zjeść. Gdyby mogło. Dobrze, że mamy tego Jalla. Bez niego byśmy tędy pewnie nie przeszli. Podobne klimaty są w grze
Aha, jest owoc. Weźmy go.
Dla kogo to?
Horizon Forbidden West właśnie.
Wilki muszą coś jeść, nie?
Więc myślę, że to będzie taki trochę easter egg.
Nigdy nie widziałem takich owoców.
To zieliwki. Mama kazała mi jeść po jednej dziennie, żebym miała siłę. Smakują paskudnie.
Zieliwki.
Ale chyba podziałały.
Na pewno podziałały Atreusie.
Słucham?
Chyba cię polubiła. Zerwiesz te?
Mam ją. Te wilki. Opiekujesz się nimi?
Tak, to moi przyjaciele.
Chętnie poznam ich więcej. Ile owoców jeszcze potrzebujesz?
A co, chcesz już iść?
Nie, tylko najwyraźniej będę musiał ocalić ojca.
Loki, mamy czas.
Ruszamy dalej.
Na górze jest owoc.
Więc musimy się tam dostać. Up!
Czekaj, mówiłaś do mnie czy do Jaka?
<laughs> Pomogę ci.
Dzięki.
Kolejny jakiś owocek.
Nie ma za co.
Fajnie krzyczy ta Angrboda. W ogóle super, super, super postać. Bardzo miła.
Zapraszam.
Angrboda, przepraszam. Angrboda.
Słuchaj, wiem, że świetnie się tu bawimy, ale nie chcesz pogadać o tym, co widziałeś na malowidle?
Tutaj coś jest. Czekajcie.
To, co widziałem, nie będzie miało miejsca. Nie dołączę do Odyna, nie stracę ojca.
Jeżeli matka czegokolwiek mnie nauczyła, to tego, że prędzej czy później takie przepowiednie się spełniają.
Mój ojciec nauczył mnie zamykać serce.
Coś tam można zabrać.
Ale ja nie potrafię.
Ale na razie chyba jest to niemożliwe.
Nie na to.
Kolorystyka w tym momencie to jest po prostu coś niesamowitego i bajecznego. Dobra, słuchajcie, z mojej strony to tyle, było z wami Rogu, no i do następnego odcinka. Cześć!